Ja się wstydzę, kurwa.
Ja kiedyś, ja kiedyś, bo ty mówiłeś, że jesteś najmniejszy rolnik w Polsce.
Tak. No chyba wiesz, że no nie największy, kurwa.
No i ten, i szukam kurwa najmniejszy rolnik, a to na YouTube masz czy gdzie?
No.
To oni z Tuskiem by sprzedali kraj kurwa już całkowicie.
Tak. Kurwa, ten Tusk jaką mędą jebaną się skurwysyn.
To jest taka szuja ten Tusk, to jest kurwy syn Niemiec.
No. Ale już jeździ gdzieś Niemiec, Niemiec jak skur...
To jest chuj Niemiec.
Ja myślałem, że kiedyś tak... Sąsiad kupił nowy rozrzutnik do obornika. To jest rozrzutnik od byczków. Patrzcie, jak fajnie rozrzuca. Nieźle, co? To jest życie, mordeczki. Ponury też kiedyś będzie taki miał. Zmieszczę się? To zaraz przyjdę. Patrzcie. Patrzcie, co to jest życie. Ale rozrzuca pięknie. Idę do sąsiada pogadać. Ale życie. Aj, aj, aj.
Ty.
Sława teraz, kurde, mi odbiła do głowy.
Ty, tylko mnie kurwa nie nagrywa.
Nie, nie, no gdzie? Ja, nie, ja nawet się nie nagrywam.
Słuchaj, jak tam trochę gnoju poleci na ten rozrzutnik, nic się nie stanie?
Nie, no gdzie? A muszę ci się pochwalić, że zobacz, tam przyczepę już przywiozłem obornika końskiego, zajebistego. Udało się układ wypracować od takiej kobiety. Na bieżąco będę odbierał obornik koński. Fajnie chyba, co? Co uważasz?
No jo. Kurwa, wiesz, tam trochę gówienko poleci, no to...
Dobra, syp tam. Sobie dobrze posyp, to się nie przejmuj uprawami. Tu wykosiłem ten kawałek zahaszczony.
No tak talerzami rzuca, że wiesz.
Ale pięknie rozrzuca. Nie myślałem, że tak ładnie będzie rozrzucał.
No wiesz, on mieli i rzuca na talerz.
Równo. Myślę, no, a myślałem, że będzie takimi grudami sypał. Kurwa, ciepło coś masz. Uchylę trochę, dobra? Wożę teraz ten obornik tam pod ten. To se zgrzałem. A ile to wejdzie na ten rozrzutnik?
Nie wiem, tak.
dziesięć wejdzie na pewno.
Ponad dwanaście. Zależy jaki obornik.
No twój.
Jaki ciężki, ale nie jak jest taki, wiesz, przerobiony, to...
Taki no, zlasowany już, nie?
No, a jak taka słoma, no to...
Nie no, twój to jest taki chyba taki konkretny, nie?
Nie,
Tam regulujesz prędkość rozrzutu, jak daleko ma rzucać, o?
nie, to przymykam, żeby tutaj w razie kamień nie pierdolnęło trzeba.
A.
Tak powiem.
Zobacz ten, jaką ma słabą kukurydzę, nie? Słaba, nie?
A słuchaj, no i teraz co, będziesz to orał, czy jak?
Nie, no skuperuję tak jak tam. I ten, i pszenicę będę siał.
I... To nie, niedługo pewnie, nie?
No w połowie września.
W połowie września, no to niedługo.
No, za, za dwa tygodnie.
A słuchaj, to teraz jak dasz obornik, to będziesz jeszcze coś dawał, jakiś, nie wiem, na jakiś nawóz pod to? Teraz na zimę to chyba nie, nie?
Nawóz można rzucić. No. Obornik to zacznie, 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 prac, zacznie pracować, to jest, wiesz, w przyszłym roku.
Za czym zadziała, nie? No, no. Bo ja chciałem właśnie teraz trochę...
Ale wiesz,
Kasa, nie?
kasa, nie?
Kasa to nie problem u ciebie. Ty jesteś bogaty.
Jo, właśnie jest problem, kurwa, bo człowiek tak byku z dwieście pięćdziesiąt tysięcy, kurwa, to się
Z tych, po tych bykach, nie? Ale ja myślę, że tam te pieniądze kiedyś wyciągniesz, nie? No bo to jest za gruby temat, żeby to nie wyciągnąć i za dużo jest pokrzywdzonych, nie?
Jo. No ja, no zgłosiliśmy o upadłość. No niby ten cały, ten co się zajmuje tą sprawą, ten cały, kurwa, jak to się nazywa?
Prawnik, jo?
Nie, to jest przez sąd detypowany człowiek. Nie, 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 to jest yy, nadzorca sądowy.
Prokurator jakiś? Biegły jakiś?
Yy.
Ty, a ten jego syn, kurwa, skupuje nadal byki.
Jo?
Za gotówkę płaci, no. Bo jego zamkli, z to co ja tam słyszałem.
Ale już, to, już go wypuścili, po miesiącu go wypuścili.
Wypuścili, nie? Toś trzy miesiące miał siedzieć jebaniec.
Już, już w Sopocie go nagrali, jak był, kurwa, se chodził po Sopocie, teraz wczoraj, wczoraj czy gdzieś w niedzielę, kurwa, nie wiem, jakiś filmik rolnik go złapał, kurwa, w restauracji przy piwku se siedział.
Imprezował, pojechał sobie na wakacje. No widzisz. Takich kurwa grubych to wiesz.
No i ten nadzorca tam, czytałem wczoraj nawet pismo, bo tam sąd, ten nadzorca, ten, to wszystko jest, to można zobaczyć.
Tak, tak.
No to jest jawne, no to, to majątek, no co on ma za majątek?
Jest jawne, nie? Nie ma majątku?
Pieniędzy na koncie nie ma nic.
Kurwa, to co on zrobi? Wyprowadził gdzieś.
Tyle co, tyle co policja mu zatrzymała tam chyba dwieście tysięcy, nie? Yy, I no majątek taki tam, o, jakąś halę pół udziału ma, to to pół udziału ma, ale to wiesz, no miliony.
No to nie, to tego się nie wyciągnie. Pewnie ma na innych tam pozapisywane, może gdzieś wyprowadził na jakieś konta, a może trzyma gdzieś, zakopał te miliony jebaniec.
A, mi się wydaje, że on ma pieniądze, no Michał, no kurwa, trzy tysiące byka, gdzie byk kosztuje prawie średnio dziesięć tysięcy, to jest ile baniek?
No musi mieć.
A jeszcze na naszych bykach zarobił, prawie milion, milion złotych zarobił na naszych bykach, nie?
No, no, no wiadomo, drożej sprzedał.
No, no. Kurwa, on pieniędzy nie ma. Jedziesz ze mną, czy wysiadasz?
Jo, przejadę się i wrócę, bo będziesz wracał.
No, musi na to.
No bo musimy jeszcze obgadać te nasze picie i te, wiesz. A słuchaj, a tu żeś u siebie też yy, randapował? Czy nie trzeba było?
Eee, brzegi przyleciałem już.
Co?
Brzegi, brzegi.
Brzegi. A czego staw masz taki owinięty siatkami, tymi pas takim?
Wiesz co, bo ten Przemek tam poobijał, że ma wziąć, bo czapla przylatywała i wybierała na wodzie. Od wiosny do tak, w, tam, w tamtym roku, kurwa, co, codziennie siedziała.
Wybierała ryby? Kurwa, to u mnie też podlatuje.
A wiesz, a, a jest kurwa płytka woda, nie? I kurwa, a jest taka suka, że
Ale większe sztuki też ona wyciągnie? Czy tam drobnicę wybiera? Ciężko powiedzieć, nie?
no, słuchaj, jak trafi dużą rybę, to też, że ona kurwa gardło ma dosyć duże, nie?
Kurwa, no. A ten pas, te paski wystraszają ją?
Wiesz, bo Przemek mówi, że czapla potrzebuje, żeby wylądować na wodzie, nie? Ona musi wejść we wodę, nie?
No, no, no to, to już ją to...
Tak wiesz, do, do kolan i stać, a wiesz, te taśmy ją troszkę może ograniczają, może nie mo...
No, no. Tak, tak.
wiesz, ona nie wyląduje we wodzie, nie?
Tak, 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 tak.
Bo jak jest siatka, to by się zaplątała, nie? To już ją trochę odstrasza. Wczoraj ją widziałem, to leciała tu i leciała tu. Tam jest jakieś bagienko, może
Ale ona na wodzie nie wyląduje? Mówisz?
no, ale, ale wiesz, jak są kratki, to ona nie wyląduje, bo się zaplącze.
No tak.
A jest płytka woda, kurwa, i ten.
Kurwa, może i bym u siebie też tak zrobił, bo ten, też tam widziałem już nie raz.
Ale u nas na, normalnie ten, codziennie. Bo jak wyłaziłem, to widziałem ją, jak siedziała, nie?
A tam dużo masz ryby? Trochę pewnie już się...
Nie wiem, wiesz co, ktoś nam otruł ryby teraz.
Co ty gadasz?
Nie wiem, jakiś chuj przyszedł, coś wrzucił i Przemek, kurwa, od chuja.
Ale pływały zdechnięte? Ja pierdolę. Ale, a wiesz co, a może...
I była, był taki jakby chleb namoczony czymś, taki wiesz, nie?
O, a to nie wyrzucaliście?
Nie, nie.
A może wiesz co, bo ja miałem, nie w tym roku, ale w zeszłym to chyba było, były takie upały i te ryby mi się dusiły, miałem większe...
Tak, Michał, ale nie teraz, jak deszcze padały, nie?
No tak.
No, a w tym czasie jak deszcze padały.
No tak.
Ten Przemek zajechał, a tam kurwa te ryby wziął to wszystko.
Wiesz, jak będę sławnym kurwa rolnikiem, to wszyscy odżyją.
A, a ty, a jak, jak cię mam szukać na...
Kurwa, ja się wstydzę ci mówić, człowieku, ja takie głupoty robię.
Nie, ale powiedz. Ja kiedy, ja kiedyś...
Jak wypiję, to ci powiem. Wiesz, jak ja się wstydzę, kurwa.
Nie.
Mów, jak mnie...
Ten, ale słuchaj.
Jak... Ja się wstydzę, kurwa.
Ja kiedyś, ja kiedyś, bo ty mówiłeś, że jesteś najmniejszy rolnik w Polsce.
Tak. No chyba wiesz, że no nie największy, kurwa.
No i ten, i szukam kurwa najmniejszy rolnik, a to na YouTube masz czy gdzie?
Nie, na wszędzie, na TikToku, wszędzie.
Aha.
Ja jestem przy...
Ale to jaki masz pseudonim?
Kurwa, wiesz czego, ten od tego chuja spisu, jo? Żeby mnie kurwa za...
Żeby mnie kurwa zabili. Co ty, człowiek?
No ci nie gadaj, bo PiS nie jest zły.
Teraz ci powiem, że jestem bardziej zapisem niż za tymi chujami, nie?
Ja też, ja się cieszę, że Nawrocki wygrał.
No. Ja też. A wiesz, że ja na niego nie głosowałem, bo mnie kurwy przekonali, że trzeba na tamtego głosować.
A, ale ja na Trzaskowskiego nie, ja na Nawrockiego.
Ale ja żałuję.
I ci powiem, ja się cieszę. Bo jakby był Trzaskowski, to oni z Tuskiem by sprzedali kraj, kurwa, już całkowicie.
Zajebiście. Tak. Kurwa, ten Tusk jaką mędą jebaną się...
To jest taka szuja ten Tusk, to jest kurwy syn Niemiec.
Skurwysyn. No. Ale już jeździ gdzieś Niemiec.
To jest chuj Niemiec.
Niemiec jak skur... Ja myślałem, że kiedyś tak dla żartu mówili Niemiec, a to jest jebana kurwa niemiecka.
No.
Teraz te wiatraki próbuje przeforsować, bo Niemcy wycofują wiatraki stare i chcą zutylizować do Polski.
No, no, tak. I, i nam kur...
Jebany skurwysyn.
Ale wiatrak, kurwa, i ile kurwa, ty. Oni farmę wiatrową chcą stawiać, kurwa, na Morzu Bałtyckim, nie? Jak kiedyś mówili, że sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt ton betonu muszą wylać pod jeden wiatrak.
Nawet Dania się wycofuje z tego. Tak, tak, tak.
No kurwa, i to jest ekologiczne?
To się nie co, to się w chuj nie cofnie ekonomicznie.
Ale to jest ekologiczne?
Daj spokój. To jest, żeby...
Oni tutaj, żeby...
Kogo on woła? Ciebie?
No weź samochód.
Cześć, Grzesiu!
No to weź yy, a ja ten, a ja stworzę koguty. O Jezus.
Patrz, takie byczki u sąsiadka. Sąsiada mojego. Kurwa, to jest kolega. To jest... To jest życie, widzicie? Ponury też by chciał być takim, kurwa, farmerem. Potężnym. To jest życie. Nieźle, co? Patrz, takie byczki. Takie byczki sąsiad ma. Munek! Bycio! Bysio! Bysio! Chodź. Patrzcie, jak one mnie kochają. Zaraz będę je głaskał. Byśki!
Byśki. Ale ponury was kocha, ale byśki. Ale bysie, ale no, ale... Ponury też by chciał mieć takie byśki. Ale fajne byśki. Ale fajne byśki, ale fajne byśki. Ale fajne. Ale... Ale bysio fajne, ale fajne. Ponury kocha wszystkie zwierzątka, mordeczki. Ale bysio. Dobra, bo mnie ugryzie. Widzicie? To jest życie, to jest profesjonalne.